Dzień dobry Państwu, wtorek osiemnastego lutego, Adam Rak. Co nowego z U złotego, czyli program, który poświęcony jest w całości polskiej złotówce, polskiej walucie. Patrzymy zatem na kalendarz makroekonomiczny. Ten dostępny jest na stronie w w w kropka comparic kropka p l. Widzimy, że już pierwsze dane za nami. Protokół z, pos- z posiedzenia dotyczącego polityki monetarnej Banku Rezerw Australii. No cóż, my skupiamy się natomiast na przedpołudniowych danych z Wielkiej Brytanii. O godzinie dziesiątej kilka, kilka raportów z Chin. My natomiast, tak jak powiedziałem, skupiamy się na danych z Wielkiej Brytanii. Ta już o godzinie dziesiątej trzydzieści. Między innymi wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, średnie wynagrodzenie z uwzględnieniem premii, czy też stopa bezrobocia. To wszystko poznamy już o godzinie dziesiątej trzydzieści. O jedenastej nasze oczy zwrócą się w kierunku Niemiec. Tam nastrój ekonomiczny Z E F zostanie opublikowany o godzinie jedenastej. Um, o godzinie jedenastej indeks Z E F również dla strefy euro. Popołudnie, no cóż, Stany Zjednoczone wracają do nas z przedłużonego weekendu. Wczorajsza sesja odbyła się bez Amerykanów ze względu na dzień Waszyngtona, na dzień prezydenta. Natomiast dziś już normalnie handlujemy również w, w Stanach Zjednoczonych. O godzinie czternastej trzydzieści wskaźnik produkcyjny dla Nowego Jorku to pierwszy ważny raport z Stanów Zjednoczonych. O godzinie czternastej trzydzieści równolegle raport sprzedaży przemysłowej w Kanadzie. Po godzinie tak naprawdę czternastej trzydzieści nasze oczy będą zwrócone już tylko i wyłącznie w kierunku F O M C. Przemówienie członka ciała wykonawczego Rezerwy Federalnej, pana Neila Kashkariego, o godzinie dwudziestej. I tak naprawdę godzina dwudziesta to będzie już koniec dzisiejszego dnia, jeżeli mówimy tylko i wyłącznie o kalendarzu, kalendarzu makroekonomicz-, makroekonomicznym. O poranku ciężko zebrać um, myśli, tak? No cóż, patrząc na dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, wiemy, że jest lepiej niż w poniedziałek, natomiast to wciąż jest dalekie od tych wypełnionych danymi dni, dni pełnymi zmienności, więc może i dzisiejsza sesja nie być tak interesująca jak zeszłotygodniowe. Chociaż wczorajsza sesja na euro-złotym przyniosła pewne zmiany. cztery dwadzieścia sześć siedemdziesiąt w tym momencie na euro-złotym. Kontynuujemy te wzrosty rozpoczęte jeszcze w miniony czwartek, trzynastego lutego.
Na naszym horyzoncie już jawi się cztery złote dwadzieścia siedem pięćdziesiąt jako ten poziom, najbliższy poziom oporu, poziom ostatni raz testowany siódmego lutego. Miejmy nadzieję, że ten poziom zatrzyma dalszy pochód euro. cztery dwadzieścia sześć siedemdziesiąt w tym momencie, przypominam, cztery dwadzieścia siedem pięćdziesiąt to najbliższy poziom oporu. Najbliższy poziom wsparcia, nie licząc, ignorując de facto równy poziom psychologiczny, poziom czterech złotych dwudziestu sześciu groszy, to dopiero okolice czterech złotych dwudziestu czterech groszy, cztery dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, tam znajduje się ostatnie dno, dno z trzynastego lutego. De facto jest to również i podwójne dno, bowiem nie tylko trzynastego lutego, ale także i piątego lutego cena tam przetestowała właśnie te okolice. Patrząc natomiast na brytyjskiego funta, bowiem i funty dzisiaj będą zwracać, zwracać naszą uwagę, nie jesteśmy już de facto w okolicy, w rejonie pięciu złotych dwunastu groszy. pięć jedenaście siedemdziesiąt sześć na naszych monitorach, na naszych wykresach. Tak naprawdę wczorajsza sesja nie rozwiązała nam tego impasu, z którym w tym momencie musimy się walczyć, musimy, musimy się spotkać. Znajdujemy się dokładnie na oporze. Zatem albo odbijemy, albo powrócimy w rejon pięciu złotych siedmiu groszy, pięciu złotych sześciu groszy, albo też pokonamy, pokonamy wspomniany, wspomniany opór i dotrzemy w pierwszej kolejności do poziomu pięciu złotych piętnastu groszy. Później kolejne poziomy tak naprawdę jawią się nam jako tylko i wyłącznie psychologiczne. Naj, najbliższym, najważniejszym poziomem technicznym to okolice dopiero pięciu złotych trzydziestu sześciu groszy. Ma to oczywiście mm, nawet na miesięczny, troszkę przesadziłem, tutaj okolice pięciu złotych dwudziestu siedmiu groszy, czyli okolice szczytu z początku listopada dwa tysiące szesnastego roku. W tym momencie, <clears throat> w tym momencie znajdujemy się na poziomie oporu. Czekamy zatem na rozwinięcie się tej sytuacji. Mimo wszystko większe szanse na dalsze, większe szanse mimo wszystko na spadki niż na dalsze wzrosty, ale to wszystko rozegra się w trakcie dzisiejszej sesji. Frank szwajcarski również wyraźnie w górę, cztery złote i jeden grosz, cztery i dwa grosze de facto, bowiem znajdujemy się tuż pod psychologicznym poziomem czterech złotych i dwóch groszy. cztery zero dwa trzydzieści, ten poziom ostatni raz testowany trzeciego lutego jest też poziomem najważniejszego oporu właśnie umiejscowi-, umiejscowionego tuż powyżej równego psychologicznego poziomu czterech złotych dwóch groszy. Ten poziom będzie nas bronił przed dalszymi wzrostami, natomiast równy poziom czterech złotych będzie nas z kolei bronił przed spadkami, czyli mamy tutaj dwa grosze różnicy. W tym momencie docieramy do celu, docieramy do oporu i tak naprawdę oczekujemy pewnej korekty, być może korekty ponownie w okolicy czterech złotych. Jeżeli doszłoby jednak do dynamicznego wybicia okolicy czterech złotych dwóch groszy, wówczas cztery zero cztery będą nas tutaj ratować. No, dolar amerykański w trakcie wczorajszego dnia nieco ospały, natomiast pokonuje kolejne opory trzy złote dziewięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt, niemal trzy złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. Pokonaliśmy de facto wszystkie poziomy zaznaczone, poziomy oporu. Jesteśmy tuż powyżej czterech, trzech złotych dziewięćdziesięciu trzech pięćdziesięciu, czyli poziomu tutaj górnego przedziału, no cóż, nawet nie przedziału zmienności, ale tej takiej górnej, takiej strefy pomiędzy dwoma szczytami, dwoma ekstremami. A w tym momencie znajdujemy się tuż poniżej psychologicznego poziomu trzech złotych dziewięćdziesięciu czterech groszy, natomiast rozmiar tych wzrostów, no cóż, dynamika nie jest ekstremalna, ale wciąż jest wyraźnie bycza. Rozmiar tych wzrostów każe sądzić, że coraz bardziej rośnie szansa na korektę. Korektę spadkową, być może korektę do rejonu trzech złotych dziewięćdziesięciu dwóch groszy. Wówczas byłaby to niezwykle, niezwykle wąska, niezwykle krótka korekta, mimo wszystko zauważalna i z całą pewnością potrzebna dla wszystkich tych, którzy rozważają dołączenie do byczego trendu na dolarze amerykańskim. W tym momencie mimo wszystko pozostajemy byczo nastawieni w stosunku do dolara amerykańskiego, czekamy na dalsze rozwinięcie się tej sytuacji i być może również na wyższe poziomy. To wszystko, co warto wiedzieć o polskim złotym o poranku we wtorek, osiemnastego lutego. Natomiast co warto wiedzieć przed samą sesją, o tym już po krótkiej przerwie.